Po prostu cechy, kształtowanie cech przydatnych w każdym miejscu jest niewątpliwie dobrą inwestycją. Takich cech jak dzielność, jak zdolność czasami do improwizacji, jak umiejętność poruszania się właśnie w obszarze spraw gospodarczych czy innych. Chciałem też serdecznie pogratulować i życzyć wszystkim, żeby tak szczególny konkurs potrafili wykorzystać do kształtowania jednej umiejętności też przydatnej zawsze i wszędzie, bez względu na to, jaki wybierze się pomysł na własne życie. To znaczy, to jest ważna kwestia umiejętności kształtowania czy planowania pewnych etapów rozwoju własnego. Czasami to może być planowanie kariery, czasami to musi być ogólny pomysł na życie, bo i tak najczęściej życie pisze te scenariusze szczegółowe, ale umiejętność zastanowienia się nad tym, kim się chce być, jak się chce znaleźć sposób na własne funkcjonowanie, to jest pytanie, które staje przed każdym młodym szczególnie człowiekiem. Dlatego życzę wszystkim, aby to wspaniałe wydarzenie było okazją do zdobycia kolejnych umiejętności, kolejnych doświadczeń, ale także właśnie kolejnej szansy na dobrą refleksję nad tym, jak zaplanować własne życie na starcie.